Na trasie w Cisnej dwie szykany, jakie twoje stanowisko?
Chyba dobrze, bo tam patrząc na jakim fragmencie ta, ta szykana była, jak wcześniej nie było, w którym miejscu, to było to troszkę może niebezpieczne. A tak jest kolejny element techniczny, no wiadomo, że dużej prędkości wytracić e, dobre hamowanie w punkt, no wymaga też jakiegoś dobrego doświadczenia, także dla mnie chyba lepiej.
You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see the start of every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I ever met. Oh, I'm stuck on your heart. Hang on every word you say. No tears apart from me. Baby, I would rather be dead.
Dzień bardzo długi, jesteśmy tutaj prawie dwanaście godzin, <laughs> no ale to też tak w wyścigach właśnie się zdarza. No, były niestety wypadki i to wszystko rozciągało cały ten wyścig, no ale pogoda dopisała, atmosfera e, świetna, także no mi żal tego deszczu, że niestety popadał tylko rano, a, a potem wszystko wyschło. No, no nie wiem jak jutro, cały czas gdzieś te chmury się przewalają, może jutro spadnie.
Kolejne dobre punkty w klasyfikacji generalnej, no ale nie mam co, co ukrywać, że, że ambicje są pewnie troszkę większe i chciałoby się wygrywać jak za dobrych, dawnych czasów.